Witam Was w aplikacji Stick Nodes, gdzie można animować, edytować, w ogóle wszystko, robić swojego ludzika, animację na przykład. Tutaj jest pierwsza. Tutaj dodam sobie ten frame, klatkę. Zobaczę sobie, jak to będzie wyglądało. Mam sporo czasu tę aplikację. O, ten przykład teraz tu. O, to takie coś nam się edytuje. Zatrzymamy na razie. Zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze w lewym rogu. Undo, redo, jakieś ludziki, nie ludziki, lag problems, a tutaj na dole jakieś, o, tutaj jakieś edytacje. O, tutaj nawet można edytować ludzika. Save as, zapisz jako anime, toolsy animacji. O, łagodne. Okej, dobra. Zobaczmy. O, takie bardziej luźne. No to fajne. Czekaj, zmniejszę prędkość na 5. A zwiększę tutaj luźność na 8. I dodam jeszcze klatkę. O, tutaj taka fajna poza. I nogi nie wiadomo gdzie. He. O, zobaczmy teraz, jak to będzie. O, tu na przykład teraz. A gdyby go tak odwrócić. O, no ale fajnie. A. <laughs> Dobra, ła, lol, o kurde, jak to śmiesznie wygląda. Czekaj, zmniejszę na... Jakie to śmieszne. Czekaj, <laughs> śmieszne. Tylko zróbmy jakiś bardziej sensowny. Ja zrobię może jak... Może jak tak podskakuję. Wy także napiszcie w komentarzach, jakie animacje mam robić inne. Jakie inne animacje mam robić w tej aplikacji. A więc czekaj, jak to się robi. Czekaj, ja chyba muszę jeszcze zatrzymać. No i <laughs> co się tu robi?
O, new project, nowy projekt. Dobrze. Nowy projekt. O, i tutaj trochę dziwnie wygląda ten ludzik, więc ja zrobię go tak ładniej, żeby nogi były prosto, a nie takie jak poza karate. Uuu, trochę to chyba zajmie. O, można przybliżać, ale fajnie. No dobra, mamy tutaj najpierw poza jak se siedzi, może 3 klatki postoju dodam. I teraz będzie tak, zginał nogi. Oj, oj, co ja robię? Co ja robię? Chciałem ręce. Dobra. Tutaj będą takie, że przygotowuję się. Tutaj kolejne. Oj, ja tutaj zapomniałem podniżyć. O, tu. I tu jeszcze. Tak zgina śmiesznie. Ja bym jeszcze chciał, widzu, żebyś mnie zasubskrybował, chociaż do tego nie zmuszam, ale bardzo bym chciał. I pozostawienie dzwoneczka po subskrypcji, także zlajkowanie, do czego też nie zmuszam. No i zaczynamy. Tutaj jak już 5 klatek jest, dodam nową. Czy ja przypadkiem tutaj błędu nie popełniłem? A no tak, popełniłem mało. Kurde, te błędy się zdarzają i zdarzają. No po prostu niemożliwe. O. Teraz tu zrobimy bardziej zgiętą. Z tą samą nogą także. I ręce jakoś, żeby o tu, teraz w prostej. A, i jeszcze muszę przybić go do powierzchni. Uff, jest. A teraz kolejne. Z tymi klatkami to się chyba przygoda nigdy nie skończy. Nieprawdaż? No. Wreszcie, wreszcie teraz tutaj ręce tak może już prawie do pozycji. Do obskakiwania. I dobra. O tutaj. I teraz ósma klatka. Tutaj już ręce niech będą tak. Tutaj najpierw obniżę.
O, tutaj komunikat. Pamiętasz o tym. Pamiętasz o zapisaniu. Nie, na razie nie potrzebuję tego. I nie będę tego potrzebował przez ostatnie 10 minut. I okej. Okej, no i mamy tutaj już zaczyna się. Dodam jedną klateczkę postoju, jeszcze jedną, no i tutaj, żeby tak. Tak najpierw najwięcej, potem coraz mniej. Tutaj zrobimy nogi inaczej. O, żeby tak już ręce zrobimy bardziej już wyprostowane. Okej. Jupi. I mamy już tutaj prawie już skaczącą. 11. kratka. Ui, teraz trochę mniej nad tym, jak to się nazywa, nad ziemią, chociaż jej nie widać. Nogi bardziej wyprostowane, żeby już było takie, że szykuje się do postania sobie gdzieś. <laughs> Gdzieś, o, ja może sobie przybliżę. Ręce może wyprostowane bardziej. Okej. Może sprawdźmy, jak wygląda animacja. Teraz tutaj tak zrobię. O, fajnie wygląda. O, dodam luźne. O kurde, jak to kozacko wygląda. To kozacko wygląda. Czekaj, wezmę 8. Albo jedno, hehehe. Pik. I tutaj na maksa. I super, teraz zatrzymujemy animację i robimy, kurde, kolejne. Tu. Kolejna. I kolejna, i kolejna. I nic kolejne. Dodam trochę bliżej. I tutaj bardziej proste. Wszędzie bardziej proste, żeby było git. Nogi zrobimy takie, że wii, tak wii, jakby z radości skakał. Ja z radości skakałem, kiedy dostałem kostkę Rubika szybką. Jest kolejna. I tak w kółko. Z nogami może troszeczkę. Nie, nie, nie chcę, nie chcę na razie zapisywać. O, tutaj lepsze.
O. O to mi chodzi właśnie. Trochę wygląda jak baletnica, ale co ja poradzę. I kolejna, która już tylko troszeczkę. No tutaj damy takie nogi trochę, że powietrze. Ja cię, ale to fajnie wygląda. Niesamowicie. Dobra, to tak non-stop, non-stop teraz tak na dół troszeczkę. Raz, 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 raz. Tak małe, małe zmianki robię po kratce. I tutaj też rączki muszę zmienić. Wyglądają, jakby były mega sztywne. Oki, oki, oki. Zaraz będzie nasza animacja gotowa. Jej. Kurde. Musi tutaj być coraz niżej, zapomniałem. Kurka wodna. Teraz tutaj wyprostowane, że już na miejscu będzie. Dobra, please, zaraz będzie gotowe, bo ja już chcę jeść kolację. O. O, i zaraz będzie gotowe. Git. Dobra, zobaczmy, jak wygląda animacja. Ej, kozacko! Jakie to jest kozackie! A dodajmy na przykład... O, właśnie. To jest teraz gituskie. A jakby takie dwa, jeden na razie. No to też fajnie, ale jak bez tego też git. Też git powiem. Też gitesko. Tylko dodam to, bo to fajny efekt jest. Mega fajny. No dobra, kochani. Projekt zrobiony. Wszystko zrobione i kochani, żegnam was. Dziękuję za poświęcony czas na ten filmik. Zasubskrybujcie mnie koniecznie dla byciu w stałym kontakcie ze mną, do robienia takich animacji właśnie.